No więc się całujemy.
W drugim odcinku jest scena po prostu, gdzie się całujecie. Akurat ty byłaś w ciąży, więc te hormony buzowały. Jest trochę niezręcznie całować się z kolegą, który się zna 15 lat.
Wiesz co? To znaczy, ja wiem, że może to jest dziwne, ale ja serio mam takie podejście, że to jest moja praca i jakby w scenie jest tak napisane, no więc się całujemy i dalej idziemy. I jest następna scena, a w następnej się kłócimy i krzyczymy na siebie, a w kolejnej scenie sprzątamy i wrzucamy brudne ubrania do pralki, no nie?
Tak. Mhm.
I jakby nie wiem, znaczy wydaje mi się, że fakt tego, że my z Maćkiem tyle lat już graliśmy ze sobą i że jakby, oczywiście pierwsze dni były takie, że bardziej to <laughs> było trudne, bo ja już naprawdę byłam w bardzo zaawansowanej ciąży. I czasem chciałoby się te sceny rozegrać trochę inaczej, ale jak mieliśmy kilka scen dziennie, to czasami było tak, że ja już się kładłam w tym łóżku albo na tej kanapie i mówię: Patryk, ja już się tak nie podniosę przy 10 dublach, nie ma szans, <laughs> więc ułóżmy tę scenę inaczej.
Mhm.
Więc jakby, i też jakby super, że my mieliśmy na to wszyscy przestrzeń, że przez to, że się tak znamy, to to była naprawdę bardzo bezpieczna strefa.
Mhm.
Więc ja tam nie czułam niezręczności, bo to po prostu tam nie było tych żadnych podtekstów, tam tak czyste są te relacje. I jakby każdy wie, kto jest kim, tak, że dzięki temu ta praca była bardzo komfortowa.